Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w Wąchaniu w ciemno, czyli serii, w której, jak sama nazwa wskazuje, wącham perfumy w ciemno, losuję osiem próbek z mojego woreczka próbek, nakładam je na skórę i staram się co nieco o nich powiedzieć. I tak to zazwyczaj wygląda, tym razem wiem, co to co mam za próbki, dlatego że cztery z nich e, chciałbym przetestować trochę na prośbę, w sensie e, mam te próbki od jednej z widzek i po prostu chciałbym je przetestować, nigdy ich wcześniej nie wąchałem. Znam tylko nazwy, nie znam nut. Cztery pozostałe muszę wysłać pewnej osobie, stąd taki pośpiech w testowaniu ich. Także wiem co to, ale nie będę znał <laughs> kolejności. Niemniej podejrzewam, że poznam co to za zapachy, <laughs> więc no, większość jest dosyć charakterystycznych, mi się wydaje. Pierwszy leci na skórę. Pachnie tropikalnie, owocowo, ale też tak gumobalonowo, męsko, mainstreamowo troszkę. Odrobina jakich invictusowo-saważowych nutek tutaj jest. Trochę tak... Mm, trochę takich słono-morskich, ambrowych molekuł typu ambroksan albo ambresnight albo coś takiego. Jakieś takie słone, nieco, em, nieco drażniące, dyfuzyjne mocno nuty. Trochę takiej gumy balonowej, owocowej. Trochę fajnych owoców tropikalnych, em, jakiegoś smoothie tropikalnego, trochę mleczny jest ten zapach. No mm. Wiem, że to jest nawet, nie, może nie, że wyhypowany, ale bardzo dużo osób chwaliło ten zapach, bo jestem pewny, że to jest God of Fire mar- marki S H L. Tak. Um, dużo osób bardzo chwaliło ten zapach. Ten zapach jest bardzo, bardzo drogi. Nie wiem, chyba dwadzieścia złotych za mililitr kosztuje w oficjalnej dystrybucji coś takiego. I poza tym takim ładnym, nie wiem czy ładnym, wyjątkowym flakonem, zawartość, um, no nie wiem, na mnie nie robi większego wrażenia. Pachnie dosyć tanio, owocowo, mainstreamowo i wydaje mi się, że to pachnidło mogłoby być równie dobrze na półkach Sephory czy Douglasa. Mam wrażenie, że wtedy nikt nie, nie zwróciłby na nie większej uwagi. No nie wiem. Tak se. Nuty według Fragrantiki to mango, cytryna, imbir, jakieś czerwone jagody, nuty drzewne, kumaryna, jaśmin, piżmo, udr, cy, udr. <laughs> Ud, cypriol i bursztyn. Średniawa, lecimy dalej. Drugie perfumy są hmm, drzewne. Trochę kojarzą mi się z Santal trzydzieści trzy. Takie bardzo wytrawne drewno, suche, ale w tle mamy też takie jakby nuty nieco ciepło-pudrowe. Ogólnie jest raczej taki dymno-kadzidlany, nieco balsamiczny. Trochę jakby nut owocowych. Trochę mi się to kojarzy z takim kombo arabskim, taka róża, szafran, drewno. I wydaje mi się, że no, jakaś róża, szafran, jakbym miał strzelać, bo jest tak trochę metalicznie od szafranu. Szafran w ogóle bardzo fajnie pachnie, tak wyjątkowo. Ciężko tę nutę, jak już się uzna, pomylić z czymś innym.
Nieco tak trochę właśnie tak, tak, takiej konfitury różanej, ale raczej dosyć wytrawnej. Zapach jest fajny, musujący w otwarciu. No mówię, bardzo drzewny, wytrawny, trochę bardziej niż Santal trzydzieści trzy kojarzy mi się z Sarą Jessica Parker Stash. Świetne perfumy swoją drogą. Ta owocowość coraz bardziej wychodzi, ona jest bardzo, bardzo fajna, właśnie taka gęsta, konfiturowa, jakaś, yy, nie wiem, czy marmolada śliw, marmolada czy konfitura, powidła śliwkowe bardziej się robi. No nieważne, jakieś takie ciężko śliwkowe, trochę różane, bardzo, bardzo fajne i podejrzewam, że to jest Nisean od Parfums de Marly i tak jest. Dobra, sprawdźmy nuty. Różowy pieprz, grejpfrut, limonka, szafran, labdanum, kwiaty, olibanum, róża, geranium, drewno, paczula, bursztyn i cedr. Spoko, nieporównywany jest przez ludzi do Santala ani do S J P, nieważne. Do Amouage, do Jubilata dwadzieścia pięć, dużo osób porównuje. Ja nie znam aż tak bardzo tych perfum, więc nie będę się wypowiadał, ale muszę przyznać, że naprawdę, naprawdę fajne, drzewne perfumy. Lecimy dalej. Różany, zielony, metaliczny. Ehm, to już wiem od razu, co to jest. Ehm, podobny do Opusa dziesięć od Amouage, ale jednak lżejszy i milszy wydaje mi się. Nie, no, że nie, nie wiem, czy milszy. Na pewno lżejszy, nie jest aż taki mocno różany, taki gęsty. Tu jest jednak bardziej transparentnie. To są też tak dużo nut kadzidlanych oraz duże tak, takiej goryczy jakby, takiej zielonej. Nie wiem, jak to inaczej opisać. Zapach pachnie jak jakaś, nie wiem, jakaś trucizna trochę. Wow, bardzo mi się podoba. To jest Panouge um, Aga, Ro, Rose Agatha. Różana Agatka. <laughs> um, tak. Um, no, muszę powiedzieć szczerze, że bardzo fajne, tym bardziej, że perfum marki Panouge potrafią kosztować dwieście do trzystu złotych często. Także wydaje mi się, że rewelacja. W ogóle wszystkie, które poznałem, nie, znaczy z tej, z tej serii, bo jest taka seria czterech perfum, poznałem um, Daturę, która była spoko, Patchouli Fig było genialne, bardzo lubię te perfumy. Jeszcze nie znam absyntowych, mam nadzieję, że to się niedługo zmieni. I te różane są naprawdę, naprawdę świetne też. Nuty to nuty metaliczne, elemi, czarny pieprz, geranium, nuty zielone, róża, kadzidło, nuty mineralne, labdanum, skóra i ebony wood, który nie pamiętam czym jest, mahoń chyba. No robi wrażenie, dobra, czwarte perfumy. Hmm, bardzo ciekawe. Drzewne, kojarzą się męsko, to takie tonkowo-kumarynowe, nieco kojarzą się z zapachem siana, trochę ziołowe, trochę lawendy, trochę mam wrażenie jakichś nut takich, em, jakichś takich owoców y, typu czarna porzeczka, liść czarnej porzeczki. Bardzo fajne, mam wrażenie, że wąchałem coś podobnego w, w perfumach jakichś Issey Miyake, tych niebieskich.
Muszę przyznać, że naprawdę ciekawy, fajnie, fajny, fajnie zblendowany, nic tutaj się tak bardzo nie wyróżnia, jest cał, zapach jest taką fajną całością, jest taki fajny, gładki, em, chociaż trochę taki bezpieczno nudny, ale bardzo ładny. To był Nishane B sześćset dwanaście, Mały Książę. Nuty to lawenda, cypr, geranium, kaszmiran, drewno sandałowe, cedr, paczula, piżmo, mech dębowy i tonka. Bardzo fajny, drzewny, męski, uniwersalny, męski, no raczej taki kojarzący się dosyć, dosyć typowo męsko. Em, taki nieofensywny, uniwersalny, bardzo fajny zapach, a przy okazji całkiem oryginalny. Dobra, dalej. Dziwne, cytrusowe, em, takie pudrowo ciepłe, nieco gorzkawe, nieco zielone, jakby jakiś petit grain. Em, no ogólnie pachnie to jakiś wibowit, w sensie taki, taki proszek cytrusowy, co się rozpuszczało. Nie wiem, czy to był wibowit, czy co, taki dla dzieci jakiś z witaminami, czy coś. Okej. Mm. Tesoro D:SOL M M V X I dwa tysiące sześć, nie, V X I? Okej, na Fragrantice już jest M M X V I, czyli dwa tysiące szesnaście, dobra. Em, to są perfumy, przy których Ewelina, osoba, od której mam te próbki, napisała, że mam przygotować sobie miskę na wymioty. Nie odbieram ich tak, ale nie są jakieś specjalnie fajne. W sensie jest takie mleczno-cytrusowe, takie mdłe. Nie. A nuty według Fragrantyki to gorzka pomarańcza, petit grain, wetyweria, skóra grejpfrut, jaśmin, białe piżmo, bergamotka i różowy pieprz. Mm, kolejne perfumy są limonkowe, a z nutą taką dziwnie plastikową, taką um, industrialno-syntetyczną nutą. Trochę taką jakby cukrową, trochę, no, no głównie jest ta limonka, ale też tutaj jest coś gorzkiego, jakby petit grain, może jakieś neroli, bo jest tak trochę mydlanie, tak świeżo, czysto, typu proszek do prania. A jest też jakaś taka słodycz, ale ta słodycz jest bardzo dziwna. Jakaś taka plastikowa. Jakieś żelki czy coś, nie wiem. Um. No dobra. Lime, Ortegia, Ortigia, Sicilia. Nuty według Fragrantyki to limonka, nuty drzewne, gorzka pomarańcza, kwiat cytryny, petit grain i wanilia. Kolońsko się zaczyna robić, no pachnie to jakaś no, taka woda kolońska za, nie wiem, dwie dychy. <laughs> Znaczy nie, że jest zły, nie? Przyjemny, miła woda kolońska, ale nadal tylko woda kolońska. Siódemka.
I to są perfumy, które Ewelina opisała jako ośliniona róża. I łapię, o co chodzi, ale nie przeszkadza mi to. W sensie to pachnie no, głównie różanie, i ta, ale ta róża jest taka... Ja lubię taką różę. W sensie ona jest troszeczkę opusowa też, w sensie taka jak z Amouage'a, w sensie taka metaliczna. Um, no nie, dla mnie jest przyjemny, różany, nieco metaliczny. Taki, ma taką świeżość piżmowo-pieprzową, trochę mi się kojarzy z perłami od Lalique'a, a tak troszkę, trochę taką paczulową. Fajnie jest taki musujący w tym otwarciu, taki cytrusowy, właśnie te, jakieś, jakieś cytrusy tu są na pewno. Te nuty metaliczne są bardzo fajne, ale tak, no ta róża jest bardzo taka milutka, wręcz słodko-pudrowa troszkę, taka też konfiturowa, bardzo, bardzo miła. No ja jestem fanem róży i mi się bardzo, bardzo podoba, muszę powiedzieć. Lubię taką różę, tak przedstawioną. Nie żadną taką ciężką, ulepną, słodką, właśnie taką świeżą, zwiewną. Znaczy ta róża ma trochę słodyczy, ale jednak ma tą zwiewność i lekkość. No, to był Eau De Protection od Etat Libre d'Orange. Nuty imbir, pieprz, bergamotka, róża, geranium, jaśmin, paczula, kadzidło, benzoes i kakao. I ostatnie pachnidło ósme w dużym flakonie, flak, flakonie, flakoniku, sporym całkiem jak na odlewkę. Ja już wiem co to, ale wam jeszcze nie powiem. Drzewny, pudrowy troszkę, gorzki, ma taką gorycz ziołowo-zieloną. Nie pamiętam, jak ten składnik się nazywa, ale no, ja go kojarzę z chociażby em, Kasbah od Roberta Piguet i on nadaje takiej em, właśnie zielonej goryczy nieco. Em, tutaj tę nutę wyraźnie czuję, poza tym jakieś takie nuty bardzo orzeźwiające, takie z przodu, nawet nie, że cytrusowe, to takie em, pie- owocowo-pieprzowe, właśnie różowy pieprz mocno mi się wydaje, chyba też kojarzę z nut. Um, I on, różowy pieprz daje takiej fajnej owocowej świeżości, tak bardzo przyjemnie musuje w nosie. Nieco ziemistości, jakby wetywerii. No bardzo fajny, raczej kojarzy się męsko, tak troszeczkę, chociaż nie, nie aż tak bardzo, ale troszeczkę jednak mam wrażenie, że skręca w męską stronę. Trudno powiedzieć dlaczego dokładnie. A ogólnie jest bardzo przyjemny, uniwersalny, wydaje mi się, że na każdą okazję, taki bardzo elegancki. I to był Royal Oud od Creed'a. I nie znałem nigdy tych perfum, aż dziwne, bo dosyć znane, no marka wiadomo znana, a perfumy też dosyć, no takie jedne z bardziej znanych marki Creed, ale nigdy jednak nie, nie było dane mi ich wąchać. I cieszę, cieszę się, że miałem, mam okazję. Bardzo mi się podobają.
Nuty. Różowy pieprz, cytryna, bergamotka, cedr, dzięgiel. To jest ta nuta, którą znam z Kazbacha. Nie wiem, jak pachnie dzięgiel, ale no tak mi się skojarzyło z Kazbachem. Właśnie z tą taką zieloną goryczą, ale jest też galbanum, więc to może jest też zasługa galbanum. Drewno sandałowe, ud i piżmo. Ten ud to tutaj tak nie bardzo, ale nie jest to istotne. Bardzo, bardzo przyjemne, uniwersalne pachnidło na każdą okazję. Bardzo, znaczy nie wiem w sumie, czy na każdą okazję. Takie no raczej eleganckie, nie wiem, garniturowe, koszulowe. Takie jednak na, na jakąś, no uniwersalne, ale tak <laughs> jak się ma, mamy jakiś taki może styl bardziej smart casual czy coś. Um, chociaż wiadomo, noście perfumy do czego chcecie, jak wam się podobają, nie? Ale a tak, tak mi się kojarzy, więc tak rzucam. Dobra, tyle chyba. Wracam do was za chwilę z jakimś tam podsumowaniem. No dobra, minęło nieco ponad pół godziny, odkąd nałożyłem pierwsze perfumy na skórę, więc sprawdźmy, jak się rozwinęły. No nie podoba mi się ten God of Fire, Jezus Maria. Mm. Jest jak, trochę jak Erba Pura od Xerjoffa. Taki mocny, yy, dyfuzyjny, yy, owocowy, tropikalny, syntetyczny. Trochę też jak jakieś takie manuty saważowo-invictusowe, właśnie takie mainstreamowo-męskie, yy, guma do żucia, jakieś takie słone, morskie. Nie. Nisean od Parfums de Marly za to. Bardzo fajny. Nie do końca chyba w moim stylu. Um, znaczy nie wiem, coś mi w nim nie gra, ale wydaje mi się, że naprawdę wielu, wielu osobom może się spodobać. Drzewny, suchy, um, kadzidlany, sporo nut takich owocowych. W sumie nie, podoba mi się. Okej, podoba mi się. Nie, ta owocowość właśnie robi tutaj robotę. Właśnie poza tym, że jest on taki typowy, drzewny, suchy, kadzidlany, balsamiczny, to jednak ta owo- te owoce, tak, takie właśnie gęste jakieś owocowe nuty, nieco marmoladowo-powidłowe. W tle szafran taki metaliczny. Kurczę. No, fajny. Fajny, fajny, fajny. Dalej. No, różana agatka się zrobiła. Uh. Mocno kadzidlana. W sensie, jest takie gorzkie, zielone, metaliczne kadzidło. Taki dym. Nadal jest róża, ale jednak ta, taka mineralność zapachu, ta, ta dymność, naprawdę tutaj taki metal, dym, jakieś takie właśnie nuty skaliste, nie wiem, wodne, świeże, bardzo, bardzo fajnie to tu wszystko gra.
No, robi, robi, robi wrażenie to pachnidło, nie ma co. Czwarte. No B sześćset dwanaście jest bardzo miły. Lawendowo-kumarynowy, tonkowy, ziołowy. Właśnie ten nuta, nuta taka właśnie fajna, um, cyprys prawdopodobnie, no bo był w nutach i jest w tym Issey Miyake, o którym tak mi się skojarzył z nim. Właśnie taki nieco owocowo-iglasty, właśnie tak trochę żywice iglaste, um, takie słodkie. Bardzo, bardzo, bardzo przyjemny zapach. Piątka. No ten Tesoro takie dziwadełko, no. Teraz się zrobił taki bardziej słoneczny, trochę kojarzy się z jakimiś, e, jakimiś kosmetykami do opalania. A nadal jest taki mleczno-cytrusowy, nieco goryczkowy. Nie podoba mi się. <laughs> Szóstka. No szóstka to jest limonkowa woda kolońska. Tyle. Siódemka. Eau De Protection zrobił się gładszy, taki... No, już nie wyczuwam aż tak tych nut metalicznych jak w otwarciu. Róża kremowa, gładka, też fajna, taka nieco świeżo, taka spicy. Mm, przyjemniaczek, według mnie różany. I ostatni e, Royal Oud. No tu bez większych zmian, drzewnie, elegancko. Mamy tą owocowość od róże, różowego pieprzu. Trochę takich nut kwaśno-zielonych właśnie od dzięglu, dzięgielu. Albo też galbanum. No nic, bardzo, bardzo fajny również. Okej. Tyle ode mnie. Jeśli znacie jakieś z tych perfum, obowiązkowo dajcie znać w komentarzu, bo jestem bardzo ciekawy waszych opinii. Dziękuję. Pa, pa.